Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Przybądź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości, abyśmy miłowali Boga całym sercem i otrzymywali wieczne szczęście. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie Twoimi myślami. Daj mi siły, o Duchu Święty, abym święcie postępowała. Zachowaj mnie, Duchu Święty, bym świętość umiłowała. Pilnuj mnie, Duchu Święty, bym strzegła świętości. Chroń mnie, o Duchu Święty, bym świętości nie zgubiła. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij me serce Twą łaską, abym wszystkie grzechy i błędy, których się dzisiaj stała winną, dobrze poznała, za nie prawdziwie żałowała i szczerze się poprawiła. Duchu Święty, dziękujemy Ci za to, że nas opieczętowałeś Bożym podobieństwem, które jest zadatkiem szczęścia wiecznego i wezwaniem do świętości. Duchu Święty, który sprawiłeś, że apostołowie mówili różnymi językami, spraw, abyśmy w życiu chrześcijańskim potrafili mówić językiem słów, językiem czynów, językiem przykładu i wszystkimi możliwymi językami dla pomnożenia chwały Bożej. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże!